W dzisiejszym filmiku chciałem przedstawić Państwu aplikację iproyal na telefon. Tak jak widzą Państwo, tak wygląda aplikacja iproyal na telefonie. Na samej górze mamy stan zarobionych pieniędzy. Ja mam akurat jednego dolara siedemdziesiąt jeden centów. Wypłata są na PayPala. Polecam właśnie na stronie internetowej sobie wypłacać. Tutaj mają Państwo transfer. Ile już internetu sprzedaliśmy. Poniżej jest, są dwa suwaki. Jeden tutaj mają Państwo na zielono, to jest włączony internet, a poniżej pomarańczowy to jest oszczędzanie energii telefonu. Ja polecam bardziej sobie na telefonie włączyć oszczędzanie energii. Ja tam u siebie nie włączałem tej opcji, ale jeżeli ktoś chciałby sobie sprawdzić tę aplikację, to może zobaczyć. Tutaj z boku mamy też jeden suwak, to jest włączonym internetem. Tak powinno być włączony na naszym telefonie, żeby aplikacja nam zarabiała. U góry mamy pytania w języku angielskim. Jeżeli to jest na angielskim, można sobie je poprzeczytywać. Można sobie przetłumaczyć. Na samym dole zostawię link polecający w opisie pod filmikiem. Jeżeli ktoś chciałby sobie na tym zarabiać, na tym po prostu nic, nic robić, po prostu instalujemy aplikację, zakładamy konto, zostawiamy sobie na półce na jakimś starym telefonie, instalujemy aplikację. Wystarczy mieć włączony internet i nic po prostu na tym nie robimy. Ona sobie sama działa wtedy. Jeżeli ktoś chciałby sobie się zapisać, to zostawię link polecający w opisie. Aplikacja wypłaca od pięciu dolarów na PayPala. Ja już tę aplikację wypłacałem, także jest wypłacana. Także zapraszam do opisu i do zarabiania. Życzę miłego zarabiania i miłego wieczoru. Także zapraszam do innych moich filmików na kanale. Można komentować i udostępniać innym, bo po prostu komentować, jakie mają Państwo inne aplikacje, które wypłacają. Może akurat też nagram filmik i razem będziemy może troszkę sobie dorabiać. Także zapraszam do opisu, do aplikacji i życzę miłego wieczoru. Cześć, YouTube Cinek pozdrawia.